Jest kolejna. Dzień dobry, dzień dobry. Witam w postapokaliptycznej Polsce. Czytałem na stronie Wód Polskich, że stopują fake newsy i rzeki w Polsce nie są kopane. Jestem po powodzi na rzece, znaczy po powodzi. To rozpoczęcie sezonu, początek lutego. Drugi weekend, w pierwszy nie miałem jak. Więc teraz się pojawiam nad wodą. Kilka potoków udało się złowić. Głównie tęczaki, ponieważ gdzieś hodowlę porozwalało. No i tutaj jest druga patologia, czyli mięsiarstwo. Najwięcej ryb w jednym momencie na brzegu widziałem około 60. Nie wiem po co, na co i dlaczego. Możecie dać znać w komentarzu, przy okazji zasubskrybować i dać łapę w górę. No i tak sobie oto łażę i szukam jakichś dołków, niedołków i pojedynczych ryb, ponieważ są miejsca gdzieś na górze i na dole i gdzie jest tych ryb sporo, ale jest tam pełno ludzi, a wczoraj chodziłem już tymi odcinkami się trochę za dużo na to wszystko napatrzyłem, żeby dalej na to patrzeć, ponieważ nie sprawia to jakiejkolwiek przyjemności. Najbardziej mnie martwi w tym wszystkim to, właściwie w tych pracach utrzymaniowych tej rzeki, że w miejscach, w których ona gdzieś tam powylewała, jest przywracana do starego koryta. Tam, gdzie było dodatkowe koryto zrobione albo nowe koryto, została cofnięta, więc no siłą rzeczy chyba nie trzeba być ekspertem, żeby wpaść na pomysł, że jednak ta rzeka będzie mogła tam wrócić. A drugą kwestią jest to, że z roku na rok, jak dobrze wszyscy wiecie, jest coraz mniej wody w rzekach i ta rzeka jest poszerzona i wyprostowana, właściwie na płasko zrobiona. Są gdzieniegdzie jakieś tam miejsca pojedyncze pozostawiane z jakimiś dziurkami, ale jak przyjdą okresy suszy, plus do tego jeszcze na pewno żyły z wodami gruntowymi są też pouszkadzane, to tutaj nawet nie wiem, czy będzie wody po kostki. I oby tak nie było, ale obawiam się, że tak właśnie będzie. Dobra, więc tak, koniec smutnych rzeczy i przechodzimy teraz do fajniejszych. Swój sezon na rzece rozpocząłem we wtorek, ale cały czas tu kopią wszędzie, jak tylko mogą. Więc złowiłem jedną rybę przez cały dzień łażenia, linkę intermedium, linkę intermedium i dwa streamery.
Później trzeci raz, znaczy drugi raz tutaj byłem wczoraj, czyli w sobotę i też cały dzień ze sznurem, tym razem pływającym. Kilka rybek siadło, sporo padło, ponieważ tęczaki tylko biorą do pyska, a nie biorą tak jak normalnie potoki biorą. No i dzisiaj cały dzień żyła, więc szykuje się dość urozmaicony odcinek. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, jeszcze raz prośba o subskrypcję, łapę w górę, komentarz i łowimy. Potok. No pięknie, kto by pomyślał. Jest rybka. Jest kolejna. O, spadła.
Kurde, znowu spadło. Nieźle. Wyłowiłem rybę na muchę z zerwanego zestawu, który jest zaczepiony o krzak. <laughs> Na perdigniona. I to jest mój zestaw wcześniejszy. Druga rybka. I też na skoczka, czyli albo wyżej prowadzona, też ten haczyk.
Mamy rybkę, tylko świeżo zmieniona mucha.